Nadszedł czas, by do Bali wpaść i przyjaciół poznać krąg. Bali, mysz co tańczyć chce Bali, w koło kręci się Bali, skacze w górę hen aż do nieba. Bali, kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim. Bali, tak jak ty i ja Bali, przytulankę ma Bali, pięknie wita cię, baw się razem z nim. Kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim.
Poznaję nowych przyjaciół. Mamo, zagrasz ze mną?
Chciałabym, ale muszę dokończyć zagniatać ciasto. A może chcesz mi pomóc?
Nie, nie teraz. Teraz wolę pograć.
Lepiej poproś tatę. Powinien być na dworze.
O, dobrze.
Och, Lea, nie rób tak, bo nigdy nie skończę.
Tato! Tatusiu! Gdzie jesteś? Tatusiu, co robisz?
O, <laughs> ale mnie przestraszyłeś.
Przepraszam. <laughs> Tato, może mógłbyś pograć ze mną trochę w tenisa?
Chętnie bym pograł, ale teraz nie mogę. Muszę naprawić samochód. Idź, poproś mamę.
Prosiłem, mama też jest zajęta.
A babcia? Pytałeś babcię?
No tak, babcia! Cześć, babciu, to ja.
I co, Bali? Dobrze się bawisz?
Nie, bo nikt nie chce grać ze mną w tenisa. Babciu, może ty się zgodzisz?
Dobrze, ale trochę później, jak tylko skończy się ten koncert. To mój ulubiony pianista.
O, rety, trudno, wytrzymam. Tak myślę, skoro każdy jest zajęty swoimi sprawami, pogram sobie z Kiku, dobrze? Chodź, Kiku.
Ahoj, tam na lądzie! Hej, płyniesz ze mną na ryby?
Nawet nie pytaj, a zabierzemy Kiku?
Oczywiście, że tak, tylko najpierw zanim wypłyniemy, posprzątam łódź. Poczekasz?
Poczekam.
Ciekawe, jakie ryby można złowić w tym morzu. Zapytajmy dziadka. Dziadku, czy już wypływamy?
Jak tylko rozplączę moją sieć, postawimy żagiel.
Dziadku, zobacz! Potwór morski.
<laughs> To nie jest żaden potwór, to tylko zwykła rozgwiazda. W ogóle to zabawka, synku.
Co to jest rozgwiazda, dziadku?
To stworzenie, które wygląda jak gwiazda, żyje na dnie morza i zachowuje się tak jak ryby.
Dziadku, a złowimy dziś jakieś rozgwiazdy?
<laughs> Nie, raczej nie. Wolę łowić zwyczajne ryby. Zostawmy to na pomoście. Swoją drogą ciekawe, jak się to tutaj znalazło. Pewnie jakieś dziecko zostawiło na plaży. O, to nasi sąsiedzi. Okazuje się, że i do nich przyjechały wnuki. Bali, pamiętasz moich sąsiadów? Poznałeś ich w zeszłym roku.
Pamiętam, dziadku.
O, dzień dobry!
Witaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ależ ty urosłeś.
Szanowanie, widzę, że wybierasz się w morze na ryby.
Tak, płyniemy z wnukiem, o ile uda mi się rozplątać tę sieć. <laughs> Mówię wam, to wcale nie jest łatwe, niełatwe.
Znam to, żeby rozplątać sieć, nieźle się trzeba namęczyć.
Ojej, chciałbym się z nimi pobawić. Oni się nie nudzą. Ja też umiem budować zamki z piasku, tylko że oni mnie nie znają.
Jak tam, Bali? Przyjechałeś tu na wakacje?
Mhm.
Hehe, może pobawisz się z naszymi wnukami, eh? Co ty na to?
Idź, Bali, zawołam cię, jak będę gotowy.
Nie, ja chyba nie chcę, dziadku.
Im też byłoby przyjemnie. To miłe dzieciaki ucieszą się z twojego towarzystwa.
O, czy ja wiem?
Och, dalej, chłopcze, przecież widzę, że chciałbyś się z nimi pobawić.
Chyba wiem, o co chodzi. Bali jest trochę nieśmiały. Ja też w jego wieku byłam taka.
<laughs> Ja też. Mecze piłki nożnej oglądałem zawsze z daleka, bo wstydziłem się podejść i zapytać, czy mogę pograć.
Niech będzie, podejdę i powiem cześć.
Tak trzymaj, chłopcze. Tylko pamiętaj, nie odchodź nigdzie, żebym cię widział.
Dobrze. Cześć. No więc ja...
Hej, szybko! Tu jest okropny potwór morski! Chodźcie zobaczyć!
Potwór morski? Gdzie? Pokaż. O.
Całkiem nieźle. Byłoby wspaniale, gdybyście mogli tak ładnie zagrać wieczorem. Ale zastanawiałem się, że niestety brakuje nam kogoś, kto będzie grał na trójkącie.
Może mnie pan przyjmie?
Nic na to nie możemy poradzić. Każdy z nas ma już jakiś instrument.
Wiem, wiem.
Ale ja mogę.
Trójkąt wzbogaciłby nasz utwór. Ach, jaka szkoda. Chciałbym, żeby nasz koncert był udany. Tak mi zależało.
Przepraszam, ja mogę grać.
To jest trójkąt. Umiesz grać?
Umiem.
<laughs> To wspaniała nowina, mój drogi chłopcze. Jak masz na imię?
Mam na imię Bali.
Doskonale. Witaj, Bali. Zagrasz z nami?
Tylko że ja nie wiem, widzi pan, ja...
Nie znasz tego utworu, czy tak?
O nie, nie o to chodzi, tylko że ja nikogo tutaj nie znam.
<laughs> Oczywiście, że nas nie znasz. No tak, jak możemy być tacy niegrzeczni i tacy nieuprzejmi? Nawet nie przyszło nam do głowy, żeby się przedstawić. Jestem Gaudi, dyrygent.
Ja jestem Nini i gram na kontrabasie.
Ja jestem Jade i gram na bębnach.
Jestem Pablo i gram na skrzypcach.
Ja jestem Bali i gram na trójkącie.
Miło cię poznać.
Miło cię poznać.
A teraz, skoro się poznaliśmy, czy wszyscy są gotowi? Zaczynamy. Raz, dwa, trzy i...
Baw się i muzykę graj, tę zasadę prostą znaj. Każdy swą piosenkę gra, szczęście ma kto o nie dba. Szczęście będzie z tobą, gdy szczęście też pokochasz ty. Gdy uwierzysz w swoje sny. Raz, dwa, pięć i cztery, trzy. Gdy samotny nie chcesz być, staraj się wśród ludzi żyć. Tam ktoś taki sam jak ty, o przyjaźni marzy też. Powiedz cześć i nie wstydź się, bo on też mieć kumpla chce. I zagrajcie razem w grę, która się przyjaźnią zwie. Baw się i muzykę graj, tę zasadę prostą znaj. Każdy swą piosenkę gra, szczęście ma kto o nie dba. Szczęście będzie z tobą, gdy szczęście też pokochasz ty. Gdy uwierzysz w swoje sny. Raz, dwa, pięć i cztery, trzy.
Tańcz i śmiej się z całych sił, a radośnie będziesz żył. Niech muzyka w tobie gra, uwierz mi, to rada ma. Zawsze patrz odważnie w dal, tańcz na grzbietach morskich fal. Śmiało żyj, uśmiechaj się, a twe szczęście znajdzie cię.
Brawo, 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 pięknie.
No dobrze, Kiku, chodźmy się przedstawić.
To naprawdę potwór morski. Patrzcie, patrzcie, jak się rusza.
Ha? Nie, to nie jest potwór morski.
A ja wiem, że jest. O!
Cześć!
Dzień dobry, ja jestem Bali.
A wiem, twoja babcia i dziadek znają naszego dziadka i babcię. Ja jestem Zao.
A ja jestem Joanna.
A ja Tibo.
To, co tu macie, to rozgwiazda. Dziadek wszystko mi o nich opowiedział.
O, ma piękny żółty kolor.
Zabierzmy ją do naszego zamku z piasku, do wieży.
Nie, lepiej nie. Ona umrze bez wody.
Naprawdę? Szkoda, przydałaby nam się w zamku rozgwiazda.
Poczekaj. Dziadku! Dziadku! Masz tę zabawkę, którą mi pokazywałeś?
Tak, mam. Proszę bardzo.
O, dzięki. Patrzcie.
Jak prawdziwa. Patrzcie, co przyniósł Bali. Jego dziadek to dał.
O!
Jestem gotowy. Płyniesz ze mną na ryby?
O, tak. Dziadku, a czy moglibyśmy zabrać ze sobą moich nowych przyjaciół?
Chyba tak. Zapytaj ich, czy mają ochotę, a ja porozmawiam z ich dziadkami, czy się zgodzą.
A chcecie popłynąć z nami na ryby?
O, tak!
A możemy?
Dziadku! Oni chcą! W porządku, wasi dziadkowie wam pozwalają.
Hip, hip,
Ahoj, załoga na pokład, pośpieszcie się! Kapitan nie będzie czekał, ryby też! Jak tam, dzieciaki, ryba bierze?
O, tak, u mnie bierze! Pomóż mi!
Trzymaj mocno! Uwaga! Udało się, udało się! Złapał rybę!
Wersja polska, Filmograf i Studio Miniatur Filmowych. Reżyseria Maryla Brzostyńska. Dialogi na podstawie tłumaczenia Julii Maliszkiewicz, Dorota Brewińska. Dźwięki, montaż Alik Matuszewski. Teksty piosenek Wiesława Sujkowska. Kierownictwo produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Lucyna Malec, Wojciech Paszkowski, Beata Jankowska, Katarzyna Ankudowicz, Jacek Bończyk i inni.